Jesteśmy podekscytowani, rozpoczynamy czwartą edycję naszej ligi Junior N B A Projekt Basket Polska. Mamy siedemdziesiąt drużyn, dwie ligi, yy, wschód-zachód i trzecią ligę dziewcząt. Dzisiaj dużo emocji, ponieważ losujemy nazwy drużyn N B A. Każdy klub będzie miał przyporządkowaną nazwę klubu z ligi zawodowej. Mają już swoich faworytów, chcą wylosować swoją ulubioną drużynę, także jest dużo emocji.
Powiedzcie, jaką drużynę udało wam się wylosować?
Chicago, Chicago Bulls. Bulls. Bardzo chcieliśmy to wylosować.
To chyba jedna z takich popularniejszych drużyn.
Tak.
Czemu koszykówka? Dlaczego ten wybór?
Nie wiem, tak zaczęło się i już się nie umie się skończyć. Fajne koleżanki, fajna drużyna.
Dziewczyny są bardzo zadowolone, przeszczęśliwe, ponieważ jak jechaliśmy tutaj do was do Katowic, to właśnie ich marzeniem było wylosować Chicago Bulls i spełniło się.
Jak wrażenia odnośnie losowania? Czy to była drużyna, którą chcieliście wylosować?
No, chcieliśmy wylosować też Boston Celtics, ale mieliśmy go w też w tamtym roku. Więc akurat tak nam się trafiło, że drugi raz pod, pod rząd mamy Boston Celtics.
Biorąc pod uwagę aspekt sportowy tego projektu, to już same liczby mówią dużo, ponieważ mamy siedemdziesiąt zespołów, rozegramy czterdzieści cztery turnieje rundy zasadniczej, później rozegramy turnieje play-off, no i dwa finały, finał w Katowicach i finał w Warszawie. To jest prawie trzy tysiące dzieci, to rzeczywiście jest, jest potencjał.
Jest to zawsze świetna impreza i wspaniała przygoda dla uczestników, jak i uczestniczek. Wydaje mi się, że marka N B A przyciąga nie tylko osoby dorosłe, ale przede wszystkim dzieciaków, które bardzo chcą grać z logami N B A na, na swojej klatce piersiowej.
To fantastyczne przedsięwzięcie już po raz kolejny Junior N B A zagląda do Katowic. To wielka skala przedsięwzięcia przede wszystkim promocji sportu, dobrej koszykówki w takim najlepszym, bym powiedział, międzynarodowym wydaniu. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem organizatorów tego przedsięwzięcia, tym bardziej, że w przyszłym roku będziemy gospodarzami mistrzostw w koszykówce i to buduje przecież znakomitą publikę dla tych wszystkich naszych reprezentantów, ale także dla innych reprezentacji, które będą gościły w katowickim Spodku.